Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tak naprawdę w pierwszym odcinku z Bed Warsów. I tym razem nie jestem sam, ponieważ jest ze mną Igor, przywitaj się.
Siemano, siemano, cześć.
I zagramy pierwsze Bed Warsy w sumie, bo jeszcze był Minecraft po prostu na zwykłym singielku, ale teraz postanowiłem, że nagramy sobie Bed Warsy. No i tak już przechodząc w sumie do Bed Warsów, to tutaj do gry, to w ogóle fajnie, że jesteśmy różowi, no bo wiadomo, to jest kolor zwycięstwa.
Tak, zawsze byliśmy bardziej niebiesko-zieloni.
To jest kolor zwycięstwa, po prostu różowy. I dobra, jedziemy. To już sobie może ty obuduj, ja polecę po diamenty polecę.
Dobra, ja już obudowałem.
Pa! Czerwony, jakie szalone, czerwone już są na diamentach.
Czerwony to jakiś szef.
Czerwone, szalone. Dobra, idziemy.
A różowy w ogóle taki jest spokój gdzieś, nie? Bo daleko.
No, różowy dobry kolor.
Dobra, ja sobie kupuję mieczyk. Dobra.
Patrz, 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 różowy jak pilnuje, znaczy czerwony jak pilnuje, rąbany.
Uważaj, uważaj. Kurde, pilny.
Ja do góry idę, pa, ja do góry idę.
To ja, dobra, ja pilnuję tego. Wezmę, obuduję ten.
Zniszczę im drogę do diamentów. Zniszczyłem im drogę do diamentów póki co.
No, jest na 4 kratki też, nie?
Dobra, na razie im odciąłem drogę, oni się zaczęli obudowywać łóżko, więc na razie spokojnie. I ty, bo ja teraz nie mam jak wrócić do tego.
Chłopie, co jakie się.
Ej, masz wełnę? Ej, masz wełnę?
Mam, dawaj na emeraldy.
To weź, bo ja się nie dostanę do tego, do bazy. Dawaj, rzuć mi trochę. Albo dobra, na środek. Play, bo idą, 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 idą.
No.
Ha, debil spadł.
Dobra, to ja już
Czekaj, ale weź mi rzuć trochę wełny jak masz, bo ja nie mam już wełny.
Bo nie, ja mam 20, pewnie na styku zostanie, jak będzie coś, to ci rzucę, dobra.
Dobra, to na razie zostanę na diamentach, czekam na diamenty w takim razie, bo się nie dostanę.
Uważaj na naszą.
No, nie mogę nawet tam dojść do łóżka, więc wiesz. Czekaj, może to zniszczę i się jakoś dostanę.
Mam emeraldy. No mam 5, nie wiem jak się dostaniemy, ale
O nie, spadłem razem z nim, ja pierdzielę. Bo on spadł, a ja chciałem go jeszcze tamtego drugiego stłuc i... Dobra. Ale to chociaż jestem w bazie, dobra. Cyk.
Dobra.
Dobra, okej, mam 5.
Sobie tutaj wełnę kupię.
Weź wełnę.
Wiem, mam tutaj wełnę. Szary tutaj, czy tam biały, tak, to jest biały. Na razie tam spokojnie sobie, nawet zbytnio łóżka nie obudowywał, także spokojnie. A, myślałem, że różowy podjeżdża, ale ty jesteś różowy, więc dobra.
Mam za dużo morskich.
Tak.
Dobra, jak coś tutaj biorę szmaragdy i diamenty.
Okej, ja tutaj buduję inną drogę do diamentów, bo tam minęły mnie.
Morski już jeden jest, widzisz?
O, no i bardzo dobrze. Dobra, rzuciłem czerwonego, jak się pewnie wkurzył, bo się...
Ale co, ja bym czerwonych nie podjeżdżał na razie, bo oni kurde jakąś mocarną tą zbroję mają, nie wiem.
Spokojnie, spokojnie, ale oni są słabi, bardzo słabi są.
Wezmę sobie TNT. Ale mają takie coś, że nie wiem, TNT wziąć? Oni mają szkło jeszcze.
No, możesz wziąć, nie wiem, no jak chcesz.
Dobra, wezmę TNT, TNT, tak. Może Fireballa.
No idę z powrotem, pa, czerwony tam węż na emeraldy idzie z twojej drogi. Na razie za nim nie idę, ale... Nie, dobra, idę za nim, bo mnie wkurza, idę po emeraldy. No chodź, no chodź, nie spieprzaj, czerwony. I tak przegrasz, wiem. Po jaką strefę mi założył, ty? Jaka strefa? Rąbaniec. Dobra, cyk, cyk, cyk. O, słyszę twoją klawiaturę ostro. No, z tymi czerwonymi może być długa wojna. Bo oni nie odpuszczają zbytnio ani...
Kurde. A i mój TNT nie zniszczył szkła ani nic.
No wiem, no bo TNT nie niszczy szkła, debil.
O kurde.
No ta, no bo tak specjalnie.
Ja dobry jestem.
Bo oni specjalnie, wiesz, szkłem budowali, bo TNT szkła nie niszczy. Dobra, ja chyba wezmę nożyce do wełny, wezmę kilof i ewentualnie siekierę i tam chyba podbijam, bo chciałbym im łóżko zniszczyć.
Dobra, to będę biegł.
Bo mnie wkurzają ci czerwoni. Dobra, to i na diamentach cały czas stoję. Mam 4 i spieprzam na razie do bazy. I kupię nam może jakiegoś, wiesz, armorka.
O.
Ta, armorka nam kupię i potem na Sharpnessa zbiorę. Cyk, dobra. I cyk, dobra.
Dobra, ja już mogę.
O, 5 emeraldów, ładnie, ładnie. To ja znowu idę na emeraldy, albo ty idź.
Oni mają już zbrojkę, ja idę na emeraldę, wiesz?
To idź na... Dobra, to idź na emeraldy, ja znowu tutaj po diamenty przyszedłem. Ten czerwony się tutaj, widzę, boi iść. Czy on się boi do mnie iść?
Ej, naprawdę, różowy kolor jest przyzwoity. Naprawdę możemy
Dobra, ja im tutaj odgrodziłem tak jakby drogę, żeby się wkurzyli. Dobra, odpuścił.
Let's go, let's go.
Dobra, idą do mnie we dwóch, idą do mnie we dwóch.
Dobra, ja wracam się, mam 3 emeraldy. Ja.
Dobra, chłopie, wypad, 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 dobra. Dawaj do bazy na razie, ja odłożę te diamenty, co zebrałem. I na tego, na Sharpnessa nam zbiorę diamenty.
8 szmaragdów.
Masz diamenty? O, wezmę te dwie, dobra, już nic, już nic, wezmę na...
Weź mi jakiegoś sharpnessa kup, nie wiem.
Już mamy Sharpnessa, już mamy.
A ile kosztował?
8 diamentów. Dobra, dawaj tam na diamenty, tam czerwoni węszą jeszcze? Ta, cały czas tam.
To jest wygrana rundka, wiesz?
Mi się wydaje, że właśnie to jest wygrana rundka, no.
Ja mam
Tak coś czuję, dobra. Ale oni się boją, no jest... To jest definitywnie widać, że oni się boją.
Fajnie tak na odcinek wygrana rundka.
Co?
Fajnie tak na odcinek wygrana rundka.
No, akurat na odcinek. Ale było fajnie. Dobra. Jestem na emeraldach. Możemy zaraz obsydian kupić. Ile mamy emeraldów w skrzynce?
Emeraldów 8.
8 mamy? No to chłopie, na tego, na obsydian. Ja mam jeszcze tutaj 6, chłopie.
Wiesz co, ale jakbyśmy obsydian, to byśmy musieli... Wiesz co, ja najpierw kupię.
Chłopie, obsydian to mało kto zniszczy. By musieli, wiesz, mieć kilof ten. Diamentowy. Jeszcze diamenty, 4. No chłopie, to będzie wygrana rundka, jak nic. A ja bym podbił do tych, wiesz, czerwonych.
Kupić rzucany most, czy nie?
Nie opłaca się.
Ej, idzie, idzie, pa. A do. Dobra, chłopie.
Chłop, gdzie ty? Fireballa jeszcze rzucił tamten drugi.
Firebola rzucił.
No co za chłop, ty ja, bo ja odładam, bo ja mam tyle, chłopie, tutaj rzeczy. Dobra, ja się do niego buduję. Do góry. Co za chłop, ty? Patrz, patrz, patrz go, patrz go. Dobra, z tym do ludu, chłopie.
Syndol. Ej, mamy PvP.
Z tym do ludu. Dobra, ej, chłopie, tylko my mamy łóżko i czerwoni. Zobacz. Iguś, Igor.
Ej, TNT. Dobra, ale to uratowałem.
Wypadł! No, oj, ostro, Iguś, teraz uratowałeś.
Szkło, szkło, szkło.
No, no. Rąbani, podjeżdżaj. Pa, idzie, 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 idzie. Chodź tu, chodź tu. TNT ma ze sobą. Rąbaniec. Też się do niego buduje.
Rąbany jest, kurna, wkurza mnie chłop. 7 diamentów jeszcze mam tutaj przy sobie, dobra. To ja idę do bazy na razie. On ma TNT przy sobie, widziałem, jak wyciąga do ręki. Ja szybko odkładam nam diamenty i kupię jeszcze ten. Kupię jeszcze lepszego armorka nam kupię szybko, dobra.
Idzie, idzie, idzie.
Bo mamy teraz dobrego armora, ja sobie jeszcze nie kupiłem za 4 golda tego, wiesz co, diamentowego szybko sobie kupię. Cyk, dobra.
Dobra, nie wezmę nam TNT, bo mam szkłem obudowane.
O, to git.
Dobra, nie, nie, nie zniszcz.
Okej.
Let's go.
Dobra, let's go. Nie, podbijamy do nich, podbijamy, chodź. Bo oni będą tak w nieskończoność robić. Idziemy do nich, Iguś?
No tak, tylko sobie zbrojkę kupię. Dwa szmaragdy. Dobra, wezmę dwa. Dobra.
Okej, ja chłopie, ja już do niej idę. Pa, niebieski tutaj węszy blisko nas. Dobra, na razie się z niebieskim. On ma, widzę tutaj diamentową zbrojkę. 6 diamentów jeszcze, o chłopie. To się cofnę może, albo dobra. Tak, cofnę się, bo jeszcze lepszego nam sharpnessa może wezmę. Nie wiem, czy się da ulepszyć sharpnessa. O Jezu, no wiesz co.
Ja po szmaragdy czy atakują od razu? Wiesz co, mam pomysł.
Nie, już nie można. Dobra, kupię nam... Dobra, nie wiem, ciul, wezmę, mam...
Mam pomysł, wiesz?
No.
Weźmiemy
Ja już idę do niego, ja mam kilof, mieczyk i idę do niego.
Dobra, ale wiesz co?
No.
Gdzie?
Patrz, i jestem przy nich. Ej, pułapkę mają, kurde, jeszcze mi spowolnienie, ale się uzbroili.
To i jak pułapkę kupić?
No chłopie, pułapkę taką, że ciemno mi się zrobiło i efekt jakiś w ogóle, że nie ogarniałem, o co chodzi.
Dodatkowy duch to jest to?
Nie, to się da kupić, to się da kupić.
Gdzie to jest? A, niebieski idzie do nich, patrz.
No to dawaj, podbijamy, dawaj, dawaj, ja już tam idę.
Niebieski idzie, patrz, patrz.
No to chodź, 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 chodź. Idziesz, Iguś?
Tak, tak, tak.
Nie, dobra, niebieski tam cały czas jest. Prawie spadłem. Dobra, nie mają już łóżka czerwonych, nie mają już, w ogóle nie ma czerwonych. Dobra, dawaj go, dawaj go. Dobra, nie żyje, ale on już ma mało HP. Kurde.
Kurde, ja
Ale on ma niebieską tą, znaczy niebieską, diamentową, znaczy się tą zbrojkę ma.
też miałem.
A, ja sobie muszę kupić, za 2 szmaragdy sobie kupię.
Mam. Wiesz co, ja szmaragdy dwa zgubiłem, nie miałem.
Dobra, nie, ja mam w ender chestie, chłopie, 6.
Nieważne, nieważne, nieważne.
Ja sobie kupiłem diamentową zbrojkę.
Idzie do nas niebieski. Dobra, nie ma czerwonych, to jest nasza szansa.
Tak?
Oni nie mają łóżka.
No, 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 no. Ej, chłopie, zostali nam tylko dwóch niebieskich, którzy są bez łóżka.
Dobra.
O, dobra, robimy wina. Oni są bez łóżka, chłopie. Chodź, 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 chodź.
Wiesz co, dasz mi jakiś ten?
Chodź, Iguś.
Ale mam ten, ja zbieram sobie na miecz.
Bo mam drewniany, ja ich nie pokonam drewnianym, oni mają dobre uzbrojenie.
O, tak, wiem.
Wezmę sobie kamień.
Ale my mamy wina, bo oni nie mają łóżka, więc... Chyba że nam zniszczą, ale to jest mała szansa.
Wiesz co, wiesz co?
Dobra,
Dawaj, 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 dawaj.
ja nam jeszcze, chłopie, ulepszę za 20 diamentów, chociaż to nie, to za dużo zbierania. Pułapkę nam kupię.
Uważaj też na łóżko, uważaj też na łóżko.
Ja sobie ulepszę jeszcze kilofik. Dobra, to żelazo, żelazo, cyk.
Dobra, fireballa to idzie do nas, idzie. Buduje się, dawaj wełnę.
Już, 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 już. Patrz, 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 wbija. Niebiescy są dobrzy, zobacz. Patrz jak, patrz, patrz, chłop.
O kurde, nie. Przegramy. Albo nie.
Nie, oni są za dobrzy, oni są za dobrzy. Nie mamy już łóżka.
Ja.
Wygrali, dobra.
Go. No nie, oni chyba się przygotowali.
To ja na razie powrót do lobby robię, bo wiesz, odcinek mam. I tak, no zajęliśmy drugie miejsce. Mi się wydaje, że no nie jest źle, chociaż my liczyliśmy na wina, ale dobrzy byli, bardzo dobrzy. Nie mówię od razu, że cheaterzy, ale dobrzy byli. Możliwe, że cheaterzy, no nieważne.
Ty do lobby poszedłeś?
Tak. I w każdym razie to tyle ode mnie w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, siema.